Witamy Was wszystkich w Słowie na czwartek.
Wszystkim kretynom, co pchają nas ku nowej wojnie, dedykuję słynny cytat. Nie wiem, jaka broń zostanie użyta w trzeciej wojnie światowej, ale czwarta wojna światowa będzie się toczyć na kije i kamienie. Albert Einstein. Ku rozwadze wszystkim chciwym burżujom. Hashtag socjalizm, hashtag pokój, hashtag postęp. To all the morons who are pushing us towards a new war, I dedicate the famous quote. I don't know what weapons will be used in World War Three, but World War Four will be fought with sticks and stones. Albert Einstein. For the consideration of all greedy bourgeois. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik Postęp opublikował. Wszyscy ci kretyni, którzy bezmyślnie pchają nas ku nowej wojnie, powinni bardzo mocno zastanowić się nad swym postępowaniem. Najpierw jednak musieliby mieć mózgi i zdolność ich używania. Jakiekolwiek działania polityczne, które zbliżają Rzeczpospolitą do nowej wojny, powinny być traktowane jako zdrada stanu i muszą w przyszłości zostać rozliczone przed Trybunałem Stanu. Jeszcze lepiej przed Trybunałem Rewolucyjnym, przed ludem pracującym Rzeczpospolitej. A Albertowi Einsteinowi należy się wieczny szacunek. Zawsze opowiadał się on za ustrojem socjalistycznym i pokojem. W dzisiejszych czasach jest to postawa na wagę złota.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.